Cześć, nazywam się Tomasz Kowalczyk i dzisiaj powiem o tym, dlaczego posiadanie samochodu nie ma sensu. Witam Cię na moim kanale. Jeśli jeszcze go nie subskrybujesz, to zachęcam Cię do tego. Pojawiają się tu ciągle nowe nagrania, myślę, że treści mogą Cię zainteresować, także zapraszam do śledzenia. Powiem o tym temacie, dlatego że w tym roku, tak naprawdę planując finanse na 2020 rok, ustaliliśmy, że nie będziemy kupować samochodu. Jest to oparte o dużo przemyśleń, o burzę mózgów, o wyciąganie wniosków z przeszłości i chciałem się o tym podzielić na tym filmie. Na początku krótko opowiem o mojej historii motoryzacyjnej, bo myślę, że jest dosyć ciekawa, pełna zwrotów, wzlotów i upadków. Zacząłem tak naprawdę w wieku 18 lat, kiedy dziadek oddał mi swojego Cinquecento, czyli cc900. Był to świetny samochód, uwielbiałem nim jeździć. Mój pierwszy samochód, który posiadałem, pierwszy samochód, którym w ogóle jeździłem na przemian z Tico, dlatego że takie samochody były w rodzinie i na nich się uczyłem jeździć. Był to samochód bardzo prosty w działaniu, czyli wszystko, co zrobiłeś, działo się fizycznie w tym samochodzie, nie było żadnych wspomagań, nie było żadnych systemów kontroli. Wartość tego samochodu myślę, że była w okolicach 2000 zł. Też za tą kwotę, z tego co pamiętam, go sprzedałem. Sprzedałem go dlatego, że zbliżał się odbiór samochodu. Osoby, które oglądają moje filmy, wiedzą, że miałem epizod w marketingu sieciowym i odebrałem tam Mercedesa A-klasę w 2013 roku i to był też moment, kiedy sprzedałem tego cieniasa. No bo stwierdziłem, że nie będzie mi potrzebny. To jest chyba najbardziej żałuję właśnie sprzedaży tego samochodu. O ile bym dał, żeby go mieć teraz, ale o tym też opowiem trochę później. Czyli samochód, który kupiłem, to była A-klasa A180 w wersji w miarę podstawowej z pakietem wizualnym AMG. Wartość salonowa tego samochodu to było 126 tysięcy. 2 lata później, 2 lata użytkowałem ten samochód, po 2 latach sprzedałem go, dlatego że moje zarobki spadły i nie było mnie stać na ten samochód. Stwierdziłem, że trzeba się go pozbyć, że to jest dobre rozwiązanie. Miałem go 2, może 2,5 roku. Wiedząc jednak, że przy obecnym stylu życia, przy obecnym prowadzeniu biznesu, gdzie dużo jeździłem po Polsce i za granicę, będę potrzebował samochodu, kupiłem jak najtańszy samochód tylko po to, żeby móc się czym przemieszczać. Nie miałem wtedy pieniędzy, byłem spłukany, więc pojechałem, znalazłem Daewoo Lanosa w mieście rodzinnym mojej żony. Pojechaliśmy tam razem. Na miejscu okazało się, że to jakaś grupka cwaniaków, bym powiedział.
Sprzedawała ten samochód. Generalnie coś mi nie grało. W dowodzie była inna osoba niż fizycznie mi sprzedawała, tam jakaś historia. Natomiast stwierdziłem, że już tyle kilometrów przejechałem, żeby go nabyć, że nie wrócę. Ja też jestem taki, że się napalam na różne rzeczy. Jeżeli już wiedziałem, że mogę mieć ten samochód albo poświęcić kolejny tydzień na poszukiwania, no to stwierdziłem, że biorę. Kupiłem, jeździłem nim chwilę, trochę rzeczy musiałem naprawić, bo się psuło, po chwili sprzedałem, trafiła się okazja kupić od znajomego mojego taty samochód, to był Renault Megane, za zdaje się 5000, może 4,5, więc go kupiłem z 2000 któregoś roku, całkiem fajny, pojeździłem nim też trochę, ostatecznie go sprzedałem, dlatego że po raz drugi zdecydowałem się odebrać Mercedesa ze względu na współpracę z firmą marketingu sieciowego. Tym razem był on o wartości 165 tysięcy, więc nie nauczyłem się nic na poprzedniej sytuacji <laughs> i kupiłem jeszcze droższy samochód. No i ta sytuacja, ta historia motoryzacyjna po dwóch kolejnych latach, czyli w 2017 roku odebrałem, w 2019 roku sprzedałem, się zakończyła tak, że aktualnie nie posiadam żadnego samochodu i jestem w punkcie, kiedy uważam, że posiadanie samochodu jest bez sensu. <laughs> Także dosyć ciekawe, sami zobaczcie, jak to fajnie wygląda na wykresie, czyli wzloty, upadki, pytanie co teraz, tak? Analizując ten wykres wydawałoby się, no skoro spadłem niżej niż kiedykolwiek, czyli nie posiadam samochodu, a widać tu pewną tendencję na tym wykresie, to wydawałoby się, że teraz powinienem kupić jeszcze droższy samochód. I mam jeden pomysł, o którym zaraz opowiem, natomiast też opowiem, dlaczego go nie zrealizuję. Czyli tak naprawdę myśląc teraz o tym, co mógłbym nabyć, to mam trzy samochody, które byłbym w stanie kupić. Pierwszy to jest Cinquecento 900. Paradoksalnie uważam to za świetny, ja go kupię, na pewno go kupię, nie wiem, czy to będzie mój główny samochód, ale jestem zakochany w tym samochodzie. To jest pierwszy samochód, który mogłem kupić. Drugi samochód to jest Dacia Duster, czyli aktualnie najlepszy samochód na rynku. No bezdyskusyjnie, jeżeli ktoś chciałby podyskutować, to zapraszam do komentarzy. Jest po prostu fenomenalny. Stosunek ceny, jakości, użytkowości do jakby tego wszystkiego do siebie jest no, najlepszy. Serio, tak uważam. Z mojej perspektywy w tej cenie nie można kupić tak fajnego samochodu, tak dużego, tak pojemnego, tak przyjemnego w jeździe, bo jeździłem nim, i tak taniego w eksploatacji. To jest samochód, który obecnie byłby najrozsądniejszym zakupem, moim zdaniem, w sytuacji właśnie takiej, w której jestem. I trzeci samochód, który byłbym skłonny kupić, to jest Tesla Model 3, dlatego że jest on bliski, idea tego samochodu jest mi bliska, mam na myśli elektryczne samochody, mam nadzieję, że to będzie przyszłość albo inna technologia, ale Ale odejdziemy od tych spalinowych i trochę jestem zdziwiony, że ja to mówię, bo trochę jeszcze mam takie przekonanie, że samochód musi warczeć i ryczeć. Natomiast takie samochody niech zostaną na tory, może to jeszcze nie wyginie, a jazda codzienna nie miałbym nic przeciwko, jakby była jakimiś hybrydami, czy wodorowymi, czy elektrycznymi samochodami. Liczyłem koszta eksploatacji takiego samochodu, wychodzi to bardzo ciekawie. Do tego też zaraz wrócę. Czyli podsumowując, Dacia Duster to jest między 50 a 70 tysięcy nowa z salonu, Cinquecento to jest 2-3 tysiące, Tesla Model 3 około 200 tysięcy. Czyli tutaj ten wykres by faktycznie się spełnił, <laughs> ta tendencja wykresu. Natomiast o ile Cinquecento można kupić za gotówkę, nie odczuwa się tego praktycznie w ogóle, o tyle Dacia Duster no 50 tysięcy musiałbym odkładać. Najpierw mam w planach spłatę długów, ale zakładając, że już spłaciłem wszystko, odłożyłem 50 tysięcy, szkoda byłoby mi tych pieniędzy, żeby wydać je jednorazowo na samochód. Wolałbym za tą kwotę na przykład zrobić wkład własny do mieszkania, chociaż też zobaczymy, co się teraz będzie działo na rynku, czy to będzie dalej dobry pomysł, ale zrobić wkład własny do mieszkania i kupić takie w kredycie. Ewentualnie zainwestować w coś innego. Wydanie takiej ilości pieniędzy wydaje mi się niezbyt dobrym pomysłem, więc do rozważenia jest leasing. Taki leasing można sobie dosyć fajnie skalkulować na około pewnie 1000-1200 zł brutto. Do tego dochodzą koszty eksploatacji, myślę ubezpieczenie około 1000, może 2000 rocznie. Koszty eksploatacyjne, no liczmy, myślę, że miesięcznie w kwocie 2000 zł można by się zamknąć bez paliwa. Całkiem sporo. Nie mam w planach zwiększania kosztów miesięcznych aż o taką kwotę, więc ten pomysł na ten moment odpada. No i trzecia opcja, czyli Tesla Model 3. Tutaj bardzo fajnie to wychodzi w eksploatacji, dlatego że liczyłem, że przy takiej dosyć intensywnej jeździe, gdybym jeździł nawet codziennie do pracy i moja żona też by z niego korzystała, mówimy tu o przebiegach rzędu 1500 km miesięcznie, co jest, zakładając, że to jest głównie po mieście jazda i okolicach Warszawy, no to jest całkiem spory przebieg. Koszty eksploatacji tego samochodu, mam na myśli ładowania, to jest około 175 zł miesięcznie. Także koszty są bardzo niskie i uważam, że to jest duży plus tego samochodu. I to się wydaje całkiem sensowna opcja, natomiast rata leasingowa przy tak dużej wartości samochodu, myślę, będzie oscylować między 1000 a 2000 zł miesięcznie. Także znowu ten sam powód, Liczyłem sobie, że przy zarobkach 15 tysięcy złotych netto miesięcznie ten samochód by wychodził na poziomie około 10% zarobków, tak by się dało zamknąć, także wtedy bym to rozważył. Mając samochód, byłem do niego bardzo przyzwyczajony i ciężko było się przestawić na jeżdżenie komunikacją. W tym momencie większość rzeczy mam pod domem, jeszcze w obecnej sytuacji, kiedy pracujemy z domu. Jeżeli oglądasz to nagranie w przyszłości, a ludzkość dalej przetrwała, to jesteśmy w czasach pandemii koronawirusa. Także praca z domu, w zasadzie ograniczone przemieszczanie się. Dziękuję za to, <laughs> że już nie mam Mercedesa, który kosztował mnie 4,5 tysiąca złotych miesięcznie, bo musiałbym dalej to płacić. No trochę mniej, bo bym nie płacił za paliwo. No w ogóle jeśli jesteś ciekaw dokładnego rozbicia tych kosztów, to kliknij, tutaj jest nagranie, gdzie opowiadam o tym właśnie samochodzie, ile on mnie kosztował. Także w tym momencie, ale nawet nie w tym momencie, pracując, jeżdżąc komunikacją do pracy lub rowerem, przemieszczam się teraz rowerem dużo, samochód nie jest mi tak naprawdę potrzebny. Wiadomo, że jakbym miał, to bym używał, ale pamiętajmy, że w tak dobrze skomunikowanym mieście, jakim jest Warszawa czy każde inne duże miasto, komunikacja dojeżdża wszędzie, mamy carsharingi, ja mnóstwo korzystam z panek carsharing. Jeżeli potrzebuję samochód, żeby coś przewieźć, mogę sobie go wynająć za 20, 30, 40 czy nawet 50 zł i tak wyjdzie mi to w skali miesiąca czy w skali użytkowania no, koszt nieporównywalnie niższy niż samochód, tak? Posiadanie go na własność, nawet jakby to był Cinquecento. Mamy Ubery, mamy hulajnogi, mamy miejskie rowery, mamy swoje rowery. Naprawdę przemieszczanie się jest tanie. Karta miejska w Warszawie kosztuje 90 zł miesięcznie przy kupieniu kwartalnym, przy kupowaniu kwartalnym. To są tak śmieszne kwoty, że w ogóle posiadanie samochodu wydaje mi się totalną abstrakcją, tym bardziej w sytuacji, w której jesteśmy w planie takim, nazwijmy to, naprawczym spłaty długów, spłaty obniżenia kosztów życia, że posiadanie po prostu tego nie ma żadnego sensu. Także podsumowując, w momencie, kiedy spłacimy wszystkie zobowiązania, odłożymy kwotę, która pozwala na przeżycie 6 miesięcy bez dochodu, bo taki jest plan, to w trzecim kroku może pomyślimy o samochodzie. Prawdopodobnie nie kupimy i tak go w tym momencie, bo będziemy chcieli najpierw jeszcze zainwestować w coś te kwoty. Ja myślę, że najwcześniej 2021, może 2022 nawet, to są lata, w których planujemy zakup samochodu. Myślę, że doczekamy do momentu, kiedy nasze zarobki będą faktycznie na tym poziomie minimum 15 tysięcy złotych netto miesięcznie, przy założeniu, że nasze koszty życia nie wzrosły.
Wtedy myślę, że rozsądnym zakupem będzie Tesla i przystosowanie garażu naziemnego, takiego wolno stojącego, który mamy możliwość takiego garażu na osiedlu, jeżeli go kupimy albo wynajmiemy, przystosowanie go, żeby go ładować, żeby tą Teslę ładować z tego garażu, wtedy może mieć to sens. I może się to zmieni, może z jakiegoś powodu stwierdzimy po drodze, że jednak ten samochód jest potrzebny, ale jeśli to się nie zmieni, to w tym momencie to jest pierwszy moment, czyli te warunki, które wymieniłem, żeby taki samochód mieć i prawdopodobnie będzie to właśnie Tesla Model 3. Takie są moje wnioski. Jeśli macie jakieś fajne przemyślenia na ten temat, albo macie swoje argumenty, albo macie punkty, w których się nie zgadzacie ze mną, to zachęcam Was do komentowania tego nagrania. Jeśli to nagranie było dla Ciebie wartościowe, to kliknij koniecznie kciuka w górę. One bardzo pomagają w promowaniu tego nagrania. No i jeśli tego jeszcze nie robisz, to zasubskrybuj kanał, żeby być na bieżąco z kolejnymi nagraniami. Także dzięki za wysłuchanie moich przemyśleń. Do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Cześć!